Cześć! Wiesz co? Właśnie dostałam informację, która z pewnością ucieszy wielu z Was i musiałam od razu się tym podzielić, bo to naprawdę ważne. Jeśli jesteś emerytem albo emeryturę planujesz w najbliższym czasie, to musisz to zobaczyć. ZUS właśnie potwierdził coś, na co czekaliśmy od miesięcy i te liczby są naprawdę interesujące. Mówimy tu o konkretnych kwotach, które mogą sprawić, że twoje comiesięczne świadczenie znacząco wzrośnie. A najlepsza wiadomość? To nie są jakieś dalekie plany, to dzieje się już teraz. Wyobraź sobie, że twoja emerytura nagle staje się wyższa. Nie o złotówkę czy dwie, mówimy o kwotach, które naprawdę można odczuć w portfelu. Może to być dodatkowe dwieście, trzysta, a nawet więcej złotych miesięcznie. Dla niektórych osób, szczególnie tych, które przepracowały długie lata przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, kwoty są jeszcze bardziej imponujące. I właśnie o tym chcę dzisiaj z tobą porozmawiać. Może zastanawiasz się, dlaczego akurat teraz? Co się zmieniło? Otóż ZUS wprowadził nowe przeliczenia i waloryzacje, które bezpośrednio wpływają na wysokość twoich świadczeń. To nie jest jakaś skomplikowana reforma, o której nikt nie wie, to oficjalna decyzja, która już wchodzi w życie. Ale i to ważne, nie wszyscy o tym wiedzą. Dlatego właśnie nagrywam ten film, żeby dotarła do ciebie najświeższa, sprawdzona informacja. W tytule wspomniałam o kwocie siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Tak, dobrze widzisz, to nie literówka. Są osoby, które mogą otrzymywać właśnie tyle. Oczywiście nie każdy dostanie maksymalną kwotę, wszystko zależy od twojego stażu pracy, wysokości wcześniejszych składek i tego, kiedy zacząłeś pracować. Ale nawet jeśli twoja sytuacja jest inna, to i tak możesz liczyć na wzrost. Za chwilę pokażę ci dokładnie, kto może liczyć na najwyższe świadczenia, jakie warunki trzeba spełnić i co najważniejsze, jak sprawdzić, ile dokładnie może wynieść twoja emerytura po tej zmianie. Przygotowałam dla ciebie konkretne przykłady, tabele i wytłumaczę wszystko krok po kroku, żebyś wiedział dokładnie, na czym stoisz. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli ten temat cię interesuje i chcesz być na bieżąco z takimi informacjami, zostaw łapkę w górę. To naprawdę pomaga mi docierać do kolejnych osób, które tak jak ty chcą wiedzieć więcej o swoich prawach i możliwościach. No dobrze, zaczynamy. Przygotuj się na konkretne liczby i informacje, które mogą zmienić twoje spojrzenie na najbliższe miesiące. Dobrze, więc zacznijmy od samego początku, bo wiem, że wielu z was zastanawia się, skąd w ogóle wzięły się te wyższe kwoty i dlaczego akurat teraz o tym mówię. Otóż każdego roku ZUS przeprowadza coś, co nazywamy waloryzacją emerytur. To taki mechanizm, który ma na celu dostosowanie wysokości świadczeń do rosnących kosztów życia. Inflacja rośnie, ceny w sklepach idą w górę, rachunki za prąd, gaz, wszystko drożeje i dlatego państwo stara się, żeby emerytury nadążały za tymi zmianami. I właśnie teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, mamy do czynienia z kolejną waloryzacją, która naprawdę robi wrażenie. Wskaźnik waloryzacji w tym roku wynosi sześć przecinek siedemdziesiąt osiem procent. Może to brzmieć jak sucha liczba, ale pozwól, że przeliczę Ci to na konkretne pieniądze, bo wtedy zobaczysz, o czym naprawdę mówimy.
Jeśli dziś dostajesz na przykład emeryturę w wysokości trzy tysiące złotych miesięcznie, to po waloryzacji będzie to już około trzy tysiące dwieście trzy złote. To ponad dwieście złotych więcej co miesiąc. A teraz pomyśl, co możesz zrobić z dodatkowymi dwustoma złotymi. To może być ten zakup, na który odkładałeś, dodatkowe lekarstwa, prezent dla wnuków albo po prostu większy spokój, że starczy na wszystko, co potrzebne. Ale to nie wszystko. Osoby, które mają wyższe świadczenia, oczywiście dostają proporcjonalnie więcej. Jeśli twoja emerytura wynosi na przykład pięć tysięcy złotych, to po waloryzacji będzie to już około pięć tysięcy trzysta trzydzieści dziewięć złotych. A jeśli jesteś w gronie tych szczęśliwców, którzy przepracowali naprawdę długie lata i mają wysokie składki, no właśnie tu dochodzimy do tych najwyższych kwot, o których wspomniałam na początku. ZUS wypłaca świadczenia, które mogą sięgać nawet siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Tak, to maksymalna kwota, którą można obecnie otrzymać po waloryzacji. Kto może liczyć na taki poziom emerytury? Przede wszystkim osoby, które przepracowały bardzo długi staż, mówimy tu o czterdzieści czterdzieści pięć latach pracy, czasem nawet więcej. To ludzie, którzy zaczynali pracować jeszcze w czasach P R L u, płacili składki przez całe swoje życie zawodowe i teraz zbierają owoce tych lat ciężkiej pracy. Ale uwaga, i tu jest coś bardzo ważnego, o czym wielu nie wie. Jeśli należysz do grupy osób, które pracowały przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, twoja emerytura jest liczona w inny sposób niż u osób, które zaczęły pracę po tej dacie. Dlaczego to ma znaczenie? Bo właśnie te osoby, które mają staż sprzed reformy emerytalnej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, mogą liczyć na wyższe świadczenia. System, który obowiązywał wtedy, był bardziej hojny i uwzględniał różne dodatki, premia za staż, różne przeliczniki. Wszystko to sprawia, że dzisiaj te emerytury mogą być naprawdę solidne. Wiem, że niektórzy z was teraz myślą, dobrze, ale ja nie mam takiej emerytury. Ja dostaję dużo mniej. Co ja mam z tego? I to jest bardzo dobre pytanie, bo chcę, żebyś wiedział, że nawet jeśli nie należysz do tej grupy z najwyższymi świadczeniami, to i tak ta waloryzacja cię dotyczy. Każda emerytura rośnie o te sześć przecinek siedemdziesiąt osiem procent. Czy dostajesz dwa tysiące złotych, czy cztery tysiące, czy sześć tysięcy, każda kwota zostaje powiększona. I to jest piękne w tym systemie, nikt nie zostaje pominięty. Pozwól, że podam Ci jeszcze kilka przykładów, żebyś zobaczył, jak to wygląda w praktyce. Jeśli Twoje obecne świadczenie wynosi dwa tysiące pięćset złotych, to po waloryzacji będzie to około dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. To prawie sto siedemdziesiąt złotych więcej. Jeśli masz trzy tysiące pięćset złotych, dostaniesz około trzy tysiące siedemset trzydzieści siedem złotych, to ponad dwieście trzydzieści złotych różnicy. A przy emeryturze cztery tysiące pięćset złotych mówimy już o podwyżce rzędu trzysta pięć złotych miesięcznie. Widzisz? To nie są małe kwoty. To pieniądze, które naprawdę czujesz w swoim codziennym budżecie. Teraz chcę Ci powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, która jest mega ważna. Ta waloryzacja nie jest jednorazowa. To nie jest tak, że dostaniesz podwyżkę raz i tyle. Ta kwota, która rośnie teraz, zostaje z Tobą na stałe.
To twoja nowa podstawa. I w przyszłym roku, jeśli znowu będzie waloryzacja, będzie ona liczona właśnie od tej nowej, wyższej kwoty. Czyli w praktyce z roku na rok twoja emerytura będzie rosła oczywiście, o ile inflacja i wskaźniki ekonomiczne na to pozwolą. Ale moment, moment, bo teraz przychodzi pytanie, które słyszę najczęściej: kiedy te pieniądze trafią na moje konto? I to jest świetne pytanie. Waloryzacja emerytur wchodzi w życie zawsze od pierwszego marca. Czyli jeśli teraz jest początek roku, to już niedługo od marcowej wypłaty zobaczysz wyższą kwotę na swoim koncie. Nie musisz składać żadnych wniosków, nie musisz dzwonić do Z U S u, nie musisz nic wypełniać. To dzieje się automatycznie. ZUS sam przelicza wszystkie świadczenia i od marca każdy emeryt dostaje już nową, wyższą kwotę. Wiem, że dla wielu z Was to jest ulga, bo nie trzeba biegać po urzędach, zbierać papierów, stać w kolejkach. Wszystko odbywa się bez Twojego udziału. Ale, i to jest ważne, jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, jeśli wydaje Ci się, że coś jest nie tak z Twoją emeryturą, jeśli kwota, którą dostajesz, wydaje Ci się za niska, zawsze możesz to sprawdzić. Możesz zadzwonić do Z U S u, możesz umówić się na wizytę w oddziale, możesz też sprawdzić swoje konto na portalu P U S, jeśli masz dostęp do internetu. A propos sprawdzania, jeśli oglądasz ten film i myślisz sobie, wow, naprawdę przydatne informacje, chciałbym więcej takich materiałów, to koniecznie subskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Staram się tutaj dzielić najświeższymi informacjami o emeryturach, dodatkach, świadczeniach, wszystkim tym, co dotyczy seniorów i co naprawdę ma znaczenie w codziennym życiu. No i oczywiście zostaw łapkę w górę, jeśli film Ci się podoba, to naprawdę mega pomaga. Dobra, wracamy do tematu. Chcę jeszcze poruszyć jedną kwestię, która często budzi emocje. Niektórzy z Was mogą pomyśleć, to super, że emerytury rosną, ale przecież ceny rosną jeszcze szybciej. Co mi z tego, że dostanę dwieście złotych więcej, skoro rachunki poszły w górę o trzysta? I rozumiem to uczucie, naprawdę rozumiem. Życie jest coraz droższe i czasem wydaje się, że te podwyżki to za mało. Ale mimo wszystko lepsze to niż gdyby emerytury w ogóle nie rosły, prawda? Państwo stara się nadążyć za inflacją i waloryzacja to właśnie próba utrzymania siły nabywczej Twoich pieniędzy. Poza tym warto pamiętać, że oprócz waloryzacji są też inne dodatki i świadczenia, o które możesz się starać. Trzynasta emerytura, czternasta emerytura, dodatki pielęgnacyjne, świadczenia uzupełniające – to wszystko są dodatkowe pieniądze, które możesz otrzymać, jeśli spełniasz odpowiednie warunki. I o tym też będę nagrywać filmy, żebyś wiedział, co ci się należy i jak to uzyskać. Wracając jeszcze do tych najwyższych emerytur, tych siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć złotych, chcę, żebyś wiedział, że taka kwota to naprawdę rzadkość. Nie jest tak, że większość emerytów dostaje tyle pieniędzy. Średnia emerytura w Polsce to około trzy tysiące pięćset do czterech tysięcy złotych, więc jeśli należysz do tej grupy, jesteś w normie. Ale jeśli masz szczęście i twoja emerytura jest wyższa, ciesz się tym. Zasłużyłeś na to. To twoje lata pracy, twoje składki, twoje wyrzeczenia.
I na koniec tej części chcę Ci powiedzieć coś, co moim zdaniem jest najważniejsze. Niezależnie od tego, ile dokładnie wynosi Twoja emerytura, niezależnie od tego, czy dostajesz dwa tysiące, cztery tysiące czy siedem tysięcy złotych, jesteś ważny. Twoja praca, którą wykonywałeś przez całe życie, miała znaczenie. Budowałeś ten kraj, wychowywałeś dzieci, płaciłeś podatki, byłeś częścią społeczeństwa. I teraz, gdy przychodzi czas na odpoczynek, masz prawo do godnego życia. Ta waloryzacja to nie łaska, to nie prezent od państwa, to twoje prawo, które wynikło z twoich lat pracy. Więc ciesz się tymi wyższymi kwotami, planuj, co z nimi zrobisz i pamiętaj, jesteś częścią wielkiej społeczności polskich seniorów, którzy zasłużyli na szacunek i godne traktowanie. A ja? Ja będę tutaj na tym kanale, żeby dostarczać Ci najświeższe informacje i pomagać Ci się odnaleźć w tym wszystkim, co dotyczy emerytur i świadczeń.